Mówią, że Majorka, <laughs> klimat jak na Majorce. Bardzo dobrze. Ja chwilę postałem w słońcu, już cały mokry jestem.
A im przyjdzie biegać.
No. A im przyjdzie biegać.
No my się wygramy.
Na ten.
Zubi to karnego bronisz, w formie jesteś.
Zabitek macie.
Cześć, cześć. Kurwa, fryzjera nie masz w Bielsku, co?
Jest jakiś, nie? Tak, widać.
Coś się znajdzie.
Jesteś?
Jeszcze trochę czasu.
Tak, no tak.
Ale będziecie się dzisiaj szarpać, co?
Z kim? Z nim?
No.
To Borys.
<laughs> Ja biorę zeszycik, będę wam notował.
Co będzie notował?
Jakieś dziury, coś tam.
Co się dzieje? To show, to tylko show robimy.
Ściskałem ręce, żeby mnie coś przestraszyć, czy co?
Co ciebie skłoniło do tak naprawdę powrotu, bo po ostatniej walce powiedziałeś, że przechodzisz już na emeryturę i już nie będziesz brać udziału w boksie.
No nikt nie chce kończyć na walce przegranej, więc wchodzę, by zwyciężyć. A jak będę dobrze wyglądał, to jeszcze mogę się pokusić o kolejną walkę. A jeżeli nie będę taki, jak chciałbym być, to znaczy, że to jest mój koniec.
Chcesz coś jeszcze powiedzieć naszym zawodnikom?
No pozdrawiam, życzę samych sukcesów, zwycięstwa przede wszystkim i pomyślności każdemu.
Ale Tomkiem to będę do końca życia pamiętał.
To jest następny sparring partner, Mariusz Sokołowski?
No nie, no wiadomo, to ma inny fach, nie? Ale, ale oczywiście kibicują mi, ja im również.
Don Bosco, tu jest Don Pietro.
Lubisz wracać do Bielska-Białej?
Lubię, lubię. Lubię to miasto, lubię tych ludzi. Mam tutaj wielu przyjaciół. Nawiązałem jakieś nowe znajomości, kontakty też biznesowe. No ja jestem sam człowiekiem z Podkarpacia, więc nie powiem, że jestem góralem niskopiennym, natomiast no, nie jestem też człowiekiem z nizin. Mieszkam na co dzień w Polsce centralnej, natomiast Ile razy mam możliwość gdzieś podróżowania w głąb kraju, zwłaszcza na południe, to mnie ciągnie, bo lubię góry, lubię to powietrze i, i lubię prostolinijność, prawdziwość yy, ludzi po prostu, którzy, którzy mieszkają w tej części Polski.
Cześć chłopaki. Wszystkim życzę dobrego meczu i zwycięstwa, nie? Cześć, cześć. Ty po, ty po meczu czy przed meczem? Halo? Witam. Cześć. Także chłopaki, życzę wszystkiego najlepszego. Halo? Where you from? Viva Japonia! Witam, cześć. Także chłopaki, no, będę kibicował, nie? Nie, nie jest mi... Jestem tu drugi raz na tym, na... Na tym stadionie, jest mi bardzo miło, że... dwanaście. Także chłopaki, wierzę w was z całego serca. Trzymajcie się i pozdrawiam.
Dzisiaj na odprawie powiedziałem, że jeżeli zagramy, gwarantuję wam na sto procent, jeżeli zagramy na zero z tyłu, to mamy trzy punkty.
Jest jakiś tam, e, jakaś, jakiś mankament naszej, naszej gry, że tracimy te gole, nie gramy na zero z tyłu i w końcu musimy zacząć e, po prostu nie, tra- nie tracić tych bramek i myślę, że będzie, będzie wszystko dobrze, bo z, z przodu zdołamy coś strzelić, jestem tego pewny. Nie zachowałem się chyba tak jak trzeba, bo powinienem zamienić na bramkę i e, ta noc będzie nieprzespana.
Myślę, że ten wynik jest dlatego tak niski, bo bramkarze byli naprawdę bardzo e, dobrej dyspozycji.
No ja myślę, że dzisiaj drużyna grała, dzisiaj stworzyła swoje sytuacje. To tak jest, że przeciwnik również czuje niedosyt po dzisiejszym spotkaniu, my również, więc mi się wydaje, że dzisiejsze spotkanie to jest taki sprawiedliwy remis.
Pozytyw taki, że nie przegraliście tutaj na stadionie w Bielsku-Białej, bo na razie punktowaliście tylko na wyjazdach, ale trzeba coś zrobić, żeby wygrać w końcu spotkanie w Ekstraklasie.
No dokładnie, bo nie wygląda za ciekawie właśnie, jak, jak mówisz o tych zwycięstwach. Lepsze, lepsze było jedno, jedno zwycięstwo niż dwa remisy, bo jednak ten jeden punkcik więcej, więcej by był, a teraz jest ta przerwa na kadrę, także jakieś tam rozczarowanie zostaje, bo, bo dwa tygodnie czekasz na kolejny mecz.
Zaczęło Podbeskidzie, wydaje mi się, nieźle. Bramka zdobyta przez Adu Kłamę. Za chwilę wydawało się sytuacja kolejna, po której Podbeskidzie nie może nie strzelić gola, ale świetnie spisał się bramkarz Lechii. No, strzał Borysiuka też naprawdę doceniam, bo, bo ten chłopak po pobycie w Kaiserslautern gdzieś znalazł się na peryferiach sportu, wrócił do, do polskiej ligi, odbudował formę i w tej chwili jest naprawdę postacią ważną w Lechii Gdańsk.
Dużo się pisze o tym, że posada trenera Dariusza Kubickiego nie jest mocna w klubie. Czy pan może się odnieść jakoś do tego?
Nie no, zwykle są takie spekulacje. Zwykle jak jest taka sytuacja, to dziennikarze zaczynają spekulować. Ja myślę, że nie pora myśleć o tym, żeby, żeby zmieniać trenera. Na razie zespół, tak jak mówię, jest drobny progres i, i, i tyle. Trzeba, trzeba pracować. My mamy świadomość tego, że była potężna wymiana zawodników, no ale przyszedł taki okres, że, że trzeba było takie decyzje podjąć. Jest naprawdę dużo, dużo młodych zawodników. Ja myślę, że czas działa na naszą korzyść i tylko trener Kubicki musi to, musi ten okres wykorzystywać i ja spodziewam się tego progresu w każdym kolejnym meczu.